Cześć, witam Was serdecznie. Kolejny dzień na złomowisku. Przyjechałem na ten sam złom, bo nigdy nie wiadomo, co może być. Chcę zabrać ze sobą też kilka rzeczy, które po prostu ostatnio widziałem, bo wiadomo, konkurencja nie śpi, zawsze mnie ktoś może podkupić. Jestem na tym samym złomowcu, jak mówiłem. Zobaczymy, może coś nowego przywieźli. Szef coś tam mówi, że jest na topie, <laughs> czyli możliwe, że coś będzie ciekawego dla mnie. Tu widzę, że troszkę znikło tej góry, pewnie wylądowała w kontenerach. A ja sobie tu pochodzę. Może ktoś przywiózł po prostu jakieś nowe, ciekawe, interesujące rzeczy. Na pewno coś wyhaczę, bo w sumie zawsze wyhaczam. Właściciel mnie troszkę w tej czapce, powiem wam, nie poznał. Ale ucieszył się, że przyjechałem. Oglądał ostatnio film. Powiedział, że bardzo mu się podoba. Lubi takie filmy zresztą oglądać. Tu jakaś maszyna stara. Nie wiem, do czego mogła służyć. Tutaj z tej górki trochę zniknęło. Oh, ale wykrzywione niestety, szkoda. No, jestem ciekaw, czy coś dzisiaj nowego będzie. O, widzę auto skasowane. Ostatnio jeszcze było całe. Teraz już jest całe pogięte. Fajny zawór, patrzcie. I fajnie waży. Cała góra zniknęła. Ciekawe, czy do tych kontenerów można się dostać jakoś. Zobaczymy.
Są schodki. Pusto. To może do tamtego zostało zapakowane. Albo już pojechało w świat. Tu też bez zmian. Może po prostu wywieźli już te rzeczy. Jakaś skrzynka. Chyba domowej roboty. O, patrzcie, lampa. Jak nówka. To jakiś rower. To co po nim zostało. Troszkę kabelków, nie kabelków. Zobaczmy, co jest tutaj w tym kontenerze. Może jakoś tam wejdę. Pusto. O, ale już widzę coś dla mnie. Już widzę coś dla mnie. Patrzcie, jaki rowerek fajny. Powiem wam, że zaczynają mi się podobać te rowery. Fajne kształty mają. O! I też coś dla mnie. Siodło od Rometa. Chyba Ogara. No fajnie. Tutaj będę chciał ten rowerek wziąć. Tamten, zobaczymy, jak to wyjdzie cenowo. To koło też wezmę. Oraz to koło. No ale szukamy dalej.
Patrzcie, ile silniczków. Takie silniki rozbraja Flaming na przykład. Stąd ostatnio wygrzebałem ten silnik do Ogara. Ho, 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 patrzcie, co tu się dzieje. Elektrozłom. Zaraz sobie go przejrzę. Stare komórki i nie komórki. Tu ostatnio te dwa lewarki ładne wyhaczyłem. I mój znajomy chce te lewarki dla siebie, bo mówi, że będzie je naprawiał. Tu widzę 5 sztuk ich jest. Pisaliście też mi ostatnio w komentarzach, że interesuje was jakiś elektrozłom z tych rzeczy tutaj. Widzicie, jest tego trochę. Wiertarki, nie wiertarki. Sami widzicie. Tutaj nic. Tutaj jakieś silniki z dużą zawartością miedzi. Nad tą kolażówką, powiem wam, też się zastanawiam. No ale zobaczymy. Dobra, idę sobie wszystko odłożyć, dogadać się na cenie i zaraz wam pokazuję, co udało mi się wziąć za ile. I czy w ogóle będzie mi się to opłacało, ale wydaje mi się, że tak. Strzała, widzimy się już zaraz na podsumowanku.
No i już podsumowanko, jestem w domu. Kupiłem fajne rzeczy, więc zadowolony jestem w sumie za fajne pieniążki. W sumie nie było nic takiego nowego, ale pojechałem tam, żeby nikt mnie nie podkupił i kupiłem trochę już tych rzeczy, co ostatnio widziałem. Jestem zadowolony, jeden rower jest nawet na chodzie, więc w sumie nic przy nim nie trzeba będzie robić, tylko odinstaluję po prostu ten koszyk, który jest pogięty. Podoba mi się fajny designerski rowerek, ewentualnie zmienię oponę przednią, żeby ładne w chromie była opona oryginalna. No i już wam pokazuję, co kupiłem. Zapłaciłem naprawdę śmieszne pieniądze. Właściciel bardzo życzliwy mi jest. Przez to, że robię mu reklamę, robi mi super ceny. Dobra, już wam pokazuję co i jak. Więc to jest ten rowerek. To jest ten na chodzie właśnie. Ewentualnie zmieniłbym po prostu przednią oponę, żeby wsadzić tu oponę oryginalną, żeby był ładny chromik. Ale wydaje mi się, że jak to jest ta sama wielkość co tutaj w tym rowerze, to że jakoś to porozkręcam. Może wymienię tą rurkę od siodełka. No coś tam po prostu, jak się to mówi, pokombinuję z tym. Ale podoba mi się, fajny designerski jeździ, więc gra gitara. To jest też ten drugi rowerek. Też mi się podoba ta rama. Też jest z okresu PRL. Jest troszkę niekompletny, pouszkadzany, ale myślę, że kwestia, że coś się da z tym zrobić na pewno. A spodoba mi się rama bardzo do niego, dlatego go kupiłem. Tutaj siodełko od Rometowskie siodełko. Takie, oczywiście też go wziąłem. Ostatnio go nie było na złomie, ktoś teraz przywiózł. Tutaj te dwa koła. W sumie same piasty są coś tam warte, bo można je wyszkiełkować. Reszta out. Widzicie, szprych już nie ma, szprychy pourywane, opony też do wyrzucenia. No, ale same środki warto było wziąć. No i 5 lewarków dla znajomego. Mówi, że sobie je będzie naprawiał. Ostatnio kupiłem dwa sprawne lewarki, a teraz ma lewarki niesprawne, ale mówi, że je uruchomi. Zapłaciłem za wszystko 50 zł, <laughs> więc cena naprawdę śmieszna, tym bardziej, że już jeden rowerek jest na chodzie, mogę nim jeździć. Super, przejadę się dzisiaj gdzieś, chociaż trochę śniegu pada, deszczu jest ślisko, ale mam tutaj taką trasę niedaleko, więc chętnie przejadę się na tym rowerze i stestuję. Coraz bardziej mi się podobają te rowery z PRL-u, mają po prostu swój klimat. Cena 50 zł, naprawdę śmieszna cena. Znajomy odkupuje ode mnie te lewarki. Rowery sobie zostawiam, a te części motocyklowe Pójdą w świat do kolekcjonerów. Ostatnio też tamte dwa silniki sprzedałem, rometowskie, znaczy półtorej silnika, a od komara, bo akurat zbieram, składam komary, zostawiłem sobie od komara sztywniaka. Dobra, <laughs> dzięki wielkie, że oglądaliście ten film. Widzimy się przy następnym. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, zasubskrybuj go. Trzymajcie się, strzała i do następnego. Piona!